Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Clash of Clans. Będę mniej więcej próbował robić tak odcinki 2 Brawl Stars, 1 Clash of Clans. Zobaczę, z czego będę miał pomysły na odcinki. A obecnie, no to tak, Clan Warsy. Mi przypada do bicia numer 1 i 2. Wątpię, że jakoś ugram dobrze. <clears throat> Ale o, te wioski to ja nie ugram dobrze, bo takie ustawienie na takie wojsko, jakie mnie atakuje, nie jest najlepsze. I numer drugi to jest już wioska, którą bardziej mogę robić już na wyżej. Widzę, że 30 miejsc zajętych, czyli E-Dragon w TC. Dobra. Tutaj też 30 miejsca, czyli też będzie E-Dragon. Dobra, dobra. Co dzisiaj walimy na pyrkę numer 1. Mówię dziś, bo jest godzina 20:30, więc mówię, że dzisiaj walę na pyrkę to numer, a jutro, czyli w sumie macie tylko cięcie między tymi atakami, więc no. A jutro z rana oddaję atak na drugi numer i no. I walimy je na minimum dwie gwiazdki, bo jak siądzie jedno, to przypał trochę. Dobra, to w tym momencie ja nic nie komentuję, więc w tym momencie jest mój urywek głosu i jest po prostu włączona gra i <clears throat> jest włączona muzyka głośniej. Więc widzimy się w następnym ataku.
And how careless we could be. And how careless we could be. Late nights, long fights, felt right. We were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running We live for today, young and so bold. Never get old, screw what we're told, we can't be controlled. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
No więc atak nie wyszedł najlepiej, ale atak na dwie gwiazdki się udał chociaż tyle. Więc my się widzimy za chwilę, ale ja widzę się z tą grą dopiero jutro, więc cięcie. Siemano, już w następnym ataku od razu przechodzimy do walki, bo nie ma co przedłużać. Ogólnie jest już godzina 10 rano, więc już wszystko mam zrobione. To przyspiszę na klanowym, to pokażę później może. Dobra. Będę raczej wchodził od dołu. Raczej powinien dać radę to zrobić. Dobra. No to lecimy.
You say you wanna try, but you never Do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do
Powiem tyle. Wojsko be like. Musiało wszystko pójść sobie na bok, a nic nie poszło do środka. Wózek padł jako pierwszy. Pokczampy po prostu. Dobra, wrzucę sobie już wojsko, żeby się robiło. Zwykły atak. Tutaj ludzie sobie pozdrowili, więc również pozdrawiam. No a ja już kończę ten odcinek zwalony po całości, ponieważ wojsko rozchodzi się, jakby sobie chciało, a ustawienia wiosek przeciwników naprawdę zaskakują z każdym atakiem coraz bardziej. Więc sub, łapka i dzwoneczek na kanale po więcej i siema.